Nadaję ci Lobo de Mar.
No, No.
Płyń po morzach i oceanach świata i sław polską banderę i nas, polskich żeglarzy, i naszą ojczyznę. I bądź dla nas szczęśliwą łodzią.
Rejs na całość rok, dwa lata, to powiedziałbym, gdzie ta keja, przy niej ten jacht.
Jaki jacht?
Gdzie ta koja wyważona w snach? Gdzie te wszystkie sznurki od tych szmat? Gdzie ta brama na szeroki świat? Gdzie ta keja, przy niej ten jacht? Gdzie popielnicze pet, cztery piwka na stół. Już tej damy roześmianej nie
Już tej damy przytuli król.
Gdzieś
Nam się zapodział, a tutowy as.
Tego szlema z nami
Tego wygrał czas.
Teraz
Cztery piwka na stół,
popielniczce pet,
jakąś damę
roześmianą król przytuli wnet.
Gdzieś między palcami płynie czas.
Sennie Czwarta ręka króla bije as. Gdzieś na dnie wielkiej szafy leży ostry nóż, stare dżinsy wystrzępione i
Impregnuje kurz w kompasie igła zardzewiała,
lecz kierunek znam, biorę wóz na plecy i przed siebie gnam, gdzie ta keja, przy niej ten jacht.
Mała wielka na trzech chłopa, wiatr zachodu gna.
Może gdzieś tam za liściem bryła lodu tkwi. Radar patrzy, chief na mostku bardzo zły. No a my hej,
Jakieś na krótkie ręce jeszcze mam. Dziwią wtedy się ludzi strach, że nagle zarabiam sam.
wtedy A ja grosza nie mam
I nie będę.
Jak muzyczkę im przygrywa.
Czy zatańczyć ze mną chcesz? Do Sztokholmu, bo tam Basia ma znajomych.
No.
I mówisz, że szukasz załogi, kogoś do tego. A ja powiedziałam, że od razu powiedziałam, że a może my się wybierzemy. Tylko dam ci odpowiedź do poniedziałku, bo muszę Jacentego jeszcze zapytać.
No tak.
A Jacenty jak usłyszał, że możemy, taka, taka okazja, to od razu był za. Nawet nie pytał o żadne szczegóły, nic. No i tym sposobem widzisz,
Jest, jest,
jesteśmy.
No i bardzo się cieszę.
Tą dziewiątą cały dziób. No a my hej,
Pepa!
no a my siu.
A my
Gdzieś w pobliżu do łyskacza mamy lód. Ale jeden, co nie tańczył i coś smutny był, spytał cifa, jak odróżniasz deszcz od lodu brył. Na ekranie radarowy chief mu oczy. No ładne, nie?
No tak.
Deszczem wali, a okulaje, a bryłami lodu nie. No a my hej, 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 no a my ha. Póki deszcz uderza w klatki, tak to trwa.
Pa, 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 pa.
No a my hej,
A.
no a my
siu, a my żeby
wreszcie się roztopił cały lód.
Mówił, że z gliny ulepił mnie Pan. Świat się składa z kości krwi, z kości krwi i jarzma na kark, i pary rąk, silnej pary rąk, co dzień szesnaście to. I co z tego mam? Im więcej mam długów,
Tym więcej mam lat.
Nie wołaj święty Piotrze, ja nie mogę przyjść, bo duszę swoją oddałem za dług. Co dzień szesnaście to. I co z tego mam? Im więcej mam długów,
Tym więcej mam lat.
Nie wołaj święty Piotrze, ja nie mogę przyjść, bo duszę swoją
oddałem za dług.
Ladies and gentlemen, very welcome here once again to celebrate Midsummer together with us. Mesdames, Messieurs, soyez les bienvenus ici à Skansen pour la fête de la Saint-Jean.
Då kör vi! Åh! Hej, hej, hej! Ta tag i hej! Hej! Nu ska det bara surras fast. Snart ska vi dansa. Towards the maypole. Vackert lysa blommorna på marken och spark åt höger och spark åt vänster och spark åt höger.
Że z gliny ulepił mnie Pan. Świat się składa z kości krwi, z kości krwi i jarzma na kark, i pary rąk, silnej pary rąk, co dzień szesnaście to.
I co z tego mam?
Więcej mam długów,
Tym więcej mam lat.
Wołaj święty Piotrze, ja nie mogę przyjść, bo duszę swoją oddałem za dług. Co dzień szesnaście to. I co z tego mam? Więcej mam długów,
Tym więcej mam lat.
Nie wołaj święty Piotrze, ja nie mogę przyjść, bo duszę swoją
oddałem za dług.
Gdy matka mnie rodziła, pochmurny był świat. Uniosłem więc szuflę, poszedłem do mszy. Z ojca mi rzekł, nie zbawi cię Pan, załaduj co dzień po szesnaście ton, co dzień szesnaście ton. I co z tego
mam? Więcej mam długów, tym więcej mam lat. Nie wołaj, święty Piotrze, ja nie mogę przyjść,
bo duszę
swoją oddałem za dług.
Co dzień szesnaście ton.
I co z tego mam? Im więcej mam długów, tym więcej mam lat. Nie wołaj, święty Piotrze, ja nie mogę przyjść, bo duszę swoją oddałem za dług.
Może dałby radę, a
może i nie.
Szesnastu tonom podołać co dzień. Szesnaście ton, szesnaście jak drut, codziennie da radę na
Dzień szesnaście ton i co z tego mam?
Więcej mam długów,
tym więcej mam lat.
Wołaj, święty Piotrze, ja nie mogę przyjść, bo duszę swoją oddałem Co dzień szesnaście ton
za dług. I co z tego mam?
Więcej mam długów, tym więcej Nie wołaj, święty Piotrze, ja nie mogę przyjść, bo duszę swoją
mam lat. oddałem za dług.
Kiedyś spotkasz mnie, lepiej z
drogi mi zejść.
Byli już tacy, nie pytaj gdzie są, pytaj gdzie są, bo zawsze jest ktoś, nie ten kto ów, co
nie rządzi się. Co dzień szesnaście ton i co z tego mam? Więcej mam długów, więcej mam lat. Nie wołaj, święty Piotrze, ja nie mogę przyjść, bo duszę swoją oddałem za dług.
Co dzień szesnaście
ton i co z tego masz? Więcej mam długów, tym więcej mam lat. Nie wołaj, święty
Piotrze, ja nie mogę przyjść, bo duszę swoją
bo oddałem za dług. Tobie małe baby Juliannie,
Upał i w pogodę złą.
Sobie małe baby
I do przodu i w tył.
Zrobię małe baby Juliannie.
Stary, głupi i zły.
Zrobię małe baby Juliannie.
O cholera mu w bok.
Zrobię małe baby Juliannie.
To najpóźniej za rok.
Zrobię małe baby Juliannie.
No i wybierz ten luz.
Zrobię małe baby Juliannie.
O dwa razy śluz.
Zrobię małe baby Juliannie.
I ostatni to raz. Po drodze idzie stary dziadek, taki naprawdę stary dziad. Oczka ma smutne i życie kaprawe. I osiemdziesiąt parę ma lat. I tak co wieczór nad starą Motławą włóczy się takich dziadków chyba ze stu. I gdzie ja pójdę z tą swoją jedyną, co oczka ma jak kwiaty lnu. Smutne jest życie starego człowieka. Smutne jest życie i smutny jego los. Nikt go nie kocha i nikt na nie czeka. No i przeważnie
Ma pusty trzos.
A więc gdzie dziadek ma chodzić na spacery?
Gdzie
na spacery ma taki dziadek iść? Więc zakochani idźcie do jasnej cholery,
Bo dziadek będzie
się przechadzał
dziś.
Bo dziadek będzie się
Przechadzał dziś.
Gdyby tak ktoś przyszedł i powiedział:
Stary, czy masz czas? Potrzebuję do załogi jakąś nową twarz. Amazonka wielka rafa, oceany trzy, rejs na całość rok, dwa lata. To powiedziałbym, gdzie ta keja, przy niej ten jacht? Gdzie ta koja wymarzona w snach? Gdzie te wszystkie sznurki od tych szmat? Gdzie ta brama na szeroki świat? Gdzie ta keja, przy niej ten jacht? Gdzie ta koja wymarzona w snach? W każdej chwili płynę w taki rejs, tylko gdzie to jest? No Lobosie, gdzie to jest?
Tutaj na Lobo de Mar!
Gdzieś na dnie wielkiej szafy leży ostry nóż, stare dżinsy wystrzępione, impregnuje kurz, w kompasie igła zardzewiała. Lecz kierunek znam, biorę gór na plecy i przed siebie gnam. Gdzie ta keja, przy niej ten jacht? Gdzie ta koja wymarzona w snach? Gdzie te wszystkie sznurki od tych szmat? Gdzie ta brama na szeroki świat? Gdzie ta keja, a przy niej ten jacht? Gdzie ta koja wymarzona w snach? W każdej chwili płynę w taki rejs, tylko gdzie to jest? No, Lobosie, gdzie to jest?
Gdzie to Na Lobo de Mar!
Przeszły lata zapyziałe, rzęsą zarósł staw, a na przystani czółno stało. Kolorowy paw, zaokrągliły się marzenia. Wyjałowiał step, lecz ciągle marzy o załodze ten samotny łeb. Gdzie ta keja, a przy niej ten jacht? Gdzie ta koja wymarzona w snach? Gdzie te wszystkie sznurki od tych szmat? Gdzie ta brama na szeroki świat? Gdzie ta keja, a przy niej ten jacht?
Gdzie ta koja wymarzona w snach? W każdej chwili płynę w taki rejs, tylko gdzie to jest? No, gdzie to jest?
No, Tylko gdzie?
Gdzie to jest? No, gdzie to jest? Na szkierach.